Jarce. O, nie najlepiej teraz Kleber, ale w sumie wie, bo trafia piłka pod nogi Baszczyńskiemu. Baszczyński daleko do przodu. Smirnow
Z wystarczającą siłą, błąd Peskowicza, pusta bramka, Paulista 1-0. No, fatalny błąd bramkarza Górnika Zabrze kosztuje gospodarzy utratę gola.
Jacek, powiem ci szczerze, po podaniu Smirnowsa do Peskowicza, ja wiem, że Peskowicz gra bardzo słabo nogami. On zagrał tutaj, próbował zagrać jak profesor, ale on generalnie taką piłkę musi wyekspediować w pole bardzo mocno. Paulista bardzo dobrze go przeczytał i wjechał do bramki, do punki. No naprawdę nie może Boris Peskowicz tak, bo on nie czuje się dobrze przy grze nogami, naprawdę.
João Paulista, popatrzmy, mógł podać piłkę do Pawła Brożka, ale tak postanowił sobie piątą bramkę niż sprezentować 12. Koledze z ataku. Dla Wisły najważniejsze jest to, że obejmuje prowadzenie w Zabrzu 1-0, więc idealnie się ten mecz dla gości układa, a Boris Peskowicz, no dla niego będzie
Hajto, taka świeca w górę, ale
poprawił to mówicie Tomek Hajto, Sobolewski, słupek 2-0! Radosław Sobolewski, pechowa interwencja Tomasza Hajty, wybił wprost pod nogi Radosława Sobolewskiego. No i w 23 minucie Wiślacy prowadzą różnicą dwóch goli.
Takiego piłkarza w drużynie mieć to jest to skarb. Radek jest O Radku Sobolewskim.
Mówisz o Tomku czy o Radku?
To jest jego pozycja do oddania strzału. Jest to, pracuje, haruje cały mecz. On w wielu meczach jest gdzieś tam mniej taki widoczny w tych akcjach ofensywnych, ale jak już idzie i ma troszeczkę swobody na tym 30 metrze, potrafi, proszę zobaczyć, jak ta piłka w ogóle się nie kręci. Bardzo dobry strzał, Peskowicz bez szans.
Radosław Sobolewski, druga jego bramka w tym sezonie.
Zieńczuk, Paulista. O, nie najlepiej opanował piłkę, ale potknął się Pawelec. Baszczyński,
Baszczyński, Smirnow na... Nie, nie na rzut rożny, nie wyszła piłka, Brożek, Zieńczuk! 3-0, Marek Zieńczuk strzela 11. gola w tym sezonie. Coś niesamowitego. No znów ta sytuacja, wydawało mi się, że Smirnow wybije na rzut rożny.
Tak, a też właśnie chciałem pochwalić Smirnowsa, a ta piłka została, ale bardzo dobre podłączenie się właśnie do akcji ofensywnej.
A ta piłka została.
Tutaj przypadkowe przyjęcie, gdzie umożliwiło ogranie Pawelca, bardzo dobre któreś z kolei wejście Marcina Baszczyńskiego.
A ta piłka skozłowała, Smirnow tylko jakoś bezradnie popatrzył, jak ona odchodziła w stronę bramki. Proszę popatrzeć na ten moment.
Źle obliczył właśnie, tak, że się ta piłka kręciła, a Smirnow tego nie przeczytał.
O!
I błąd na pewno tutaj Smirnowsa przy tej bramce.
Paweł Brożek tym razem zalicza asystę przy golu Zieńczuka, a więc obaj mają po 11.